No, wreszcie wylazł. Idziemy.
Jesteś pewien?
To co, strach się wleciał?
Nie no, ale
Szybka akcja. Padamy, zgarniamy forsę i spadamy. Dwa piwa, pani kierowniczko.
Zaraz zamykam.
szybko się uwiniemy.
Dawno was nie widziałam.
A, trafiła się nam fucha. A jak ruch w interesie?
Bywało lepiej.
Czyli jako tako.
Nie więcej.
No to, żeby było lepiej. Weźmiemy jeszcze dwa na wynos, pani kierowniczko.
Zaraz przyniosę.
Nigdzie się nie śpieszymy, poczekamy.
Do roboty.
Tu nie wolno wchodzić.
Dawaj szmala.
Chyba żartujesz.
Dawaj k***a pieniądze, bo nie mam czasu.
Może to cię przekona.
Wynoście się! Bo wezmę policję!